Cześć wszystkim, tu Enni, witam Was serdecznie na kanale. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam kartkę i jedną serię ATC. Będzie to tym razem taki krótszy filmik, tak dla odmiany. No chciałam jeszcze właśnie nagrać sobie szczególnie tą kartkę, bo jutro ją już daję, bo jest stworzona na urodziny mojej mamy, więc no jest bardzo, bardzo prosta tym razem. Tak dla odmiany stwierdziłam, że też zrobię jej taką bardziej w stylu clean and simple, bo zawsze dostaję takie, wiecie, na bogato i tym razem chciałam jej zrobić taką, no prościutką, jakby do koperty. Też łatwiejsza będzie w przechowywaniu, bo ona już ma tyle <laughs> ode mnie, słuchajcie, kartek, że mam wrażenie, że za chwilę braknie jej miejsca na nie wszystkie, a ona akurat jest z tych, co zawsze zostawia te wszystkie takie rzeczy, nawet ma moje pierwsze laurki i różne takie, także <laughs> stwierdziłam, że w tym roku jej zrobię właśnie taką totalnie płaską. No i właśnie na wzór tej kartki zrobiłam później serię ATC, którą zresztą zgłosiłam na wyzwanie, bo kartka i te ATC-aki zrobione są z grafik od I Love Digi. Wam zaraz jeszcze troszkę o tym opowiem. Chociaż wiecie, ja to tak zgłosiłam bardziej podziękowaniu za te wszystkie grafiki, bo one były dla nas dostępne za darmo tam na grupie na Facebooku i tak chciałam <laughs> chociaż jedną pracę zgłosić, bo ja tak naprawdę w ogóle o tej zabawie dowiedziałam się dość późno, ponieważ tam na Facebooku właśnie w grupie, tutaj macie nazwę, I Love Digi, była taka wakacyjna zabawa tydzień po tygodniu. Można było sobie oczywiście zrobić to też naraz, nie trzeba było w każdym tygodniu robić jakiejś pracy, ale czas na zgłoszenie był do końca sierpnia i w każdym tygodniu były jakieś darmowe grafiki i właśnie jakieś tam wyzwanie. Raz trzeba było zrobić kartkę, raz trzeba było zrobić na przykład właśnie jakieś ateciaki, innym razem miała być to kartka pop-up albo exploding box, więc były takie różne, różne wyzwania. No ale ja się o nich dosyć późno dowiedziałam, kiedy tak naprawdę za bardzo nie miałam czasu na tworzenie. Później były te upały i też nie do końca mi się w ogóle chciało coś robić, a potem w ogóle miałam rozpoczęty taki duży znaczy duży, no większy jak na mnie projekt, więc jakby no nie miałam kiedy siąść do tego, a grafiki były bardzo, bardzo ładne, więc wiecie, no chciałam tak chociaż coś dodać, żeby, wiecie, nie było tylko, <laughs> że sobie je pobrałam, chociaż no one były dostępne dla każdego na tej grupie, ale mimo wszystko tak stwierdziłam, że fajnie będzie chociaż coś zrobić, a ja już, jak widzicie, z jednej grafik zrobiłam, znaczy jak widzicie, jak zaraz zobaczycie, właśnie te ateciaki, które zgłosiłam tam, no i właśnie do tego bardzo podobną <laughs> kartkę, właściwie ATC było wzorowane kartką, o tak. No więc to Wam dzisiaj chciałam pokazać, to będzie takie coś totalnie prostego, więc no dla osób też początkujących. Zawsze Wam pokazuję takie prace raczej na bogato, jeżeli chodzi o kartki, a tym razem będzie coś takiego dla każdego, myślę, więc może akurat się ktoś <laughs> zainspiruje, chociaż to nie jest też, no ta praca nie jest jakaś odkrywcza, tego typu kartki na pewno <laughs> widzieliście już nieraz, no ale pokażę Wam, jak mi to wyszło, bo ja też staram się teraz robić troszkę prostsze prace, bo mam tyle zaległych rzeczy do zrobienia, że słuchajcie, nie wiem, kiedy się odrobię. No ale najpierw Wam pokażę może w ogóle te grafiki, z których korzystałam i właśnie tą całą resztę, jaką tutaj mogliśmy sobie pobrać i też sobie wszystko już wydrukowałam. Znaczy wszystko w większości, bo tych teł na przykład, jak wiedziałam, że kartki nie będę robić, na razie sobie nie drukowałam, bo też wiecie, potem to zajmuje miejsce, będę drukować, jak będę coś z tego robić. No ja właśnie korzystałam z tych takich z arbuzami, owockami. Tutaj zobaczcie, jakie te dzieci są słodkie i te wszystkie babeczki, aż normalnie, wiecie, chce się znowu takiego upalnego lata, <laughs> jak się na to patrzy. No tutaj ten chłopczyk też jest fajny, to jest takie słodziutkie. No i jeszcze mam taki arkusz, z którego również korzystałam, z jakimiś takimi słodkościami, z malinami i truskawkami. Więc tak to sobie troszeczkę połączyłam, bo to te same kolory. Natomiast tam jeszcze były na przykład takie, o, fajne cytrynki i borówki. Były wakacyjne elementy, to pamiętam, że można było zrobić kartkę DL. Ja też nie miałam za bardzo dla kogo robić wakacyjnej kartki, bo nikt z moich znajomych nie ma za bardzo w wakacje urodzin. A jedną kartkę już miałam zrobioną, którą potrzebowałam, więc no, ale były też takie różne. Tu były też takie rodzinne jakieś.
Drinki, tam było wyzwanie właśnie, żeby zrobić drink. Ja za bardzo drinków nie robię jakoś tak w ogóle. Ja to nie przepadam, powiem Wam <laughs> szczerze, z jakimiś takimi drinkami. U mnie to cola, sok, wiecie, latem. Nie wiem, może bym spróbowała, to by mi coś zasmakowało, ale jakoś tak, <laughs> nie wiem. No nie jestem z tych, co lubi takie rzeczy sobie robić. No i tutaj mamy też różne takie fajne syrenki, bardziej dziecięce. Tutaj myślę, że coś z moją córką z tego zrobimy, bo ona bardzo lubi syreny. Zresztą ja też lubiłam za młodu. No i tutaj takie bardziej, wiecie, namioty, góry i te sprawy. Też <laughs> bardzo fajne. I coś dla chłopców, którzy lubią grać w piłkę. Więc możliwe, że to się przyda na jakąś kartkę dla mojego synka, jak będzie szedł na jakieś urodziny. Nawet mojemu synkowi mogę też coś zrobić, bo on również lubi grać w piłkę, więc zobaczymy. No więc takie były tam grafiki i właśnie Wam pokazuję, bo jak w ogóle nie znacie tej firmy, no to możecie sobie zajrzeć tam nawet na Facebooku, ich odnaleźć, I love digi, i też właśnie oni sprzedają grafiki do wydrukowania i naprawdę są bardzo, bardzo ładne. Ja sama myślę, że sobie kiedyś od nich coś zamówię, ale na razie mam tyle papierów, wiecie, już takich wydrukowanych, kupionych, że muszę zacząć to zużywać, a nie kupować nowych, więc na razie jeszcze się wstrzymuję, ale no nieraz mi się od nich tak podobały niektóre, że myślę, że kiedyś tam i ja zamówię wreszcie, bo zamawiałam już czasem, wiecie, takie czy na Etsy, czy właśnie od ni mniej, ni więcej, tylko scrapbooking, myślę, że też dużo osób zna, więc takie coś już kupowałam. Od Passion Scrap też kupowałam, niedawno Wam zresztą pokazywałam, więc myślę, że i tutaj się kiedyś skuszę. Ale teraz wracając do tego, z czego korzystałam do zrobienia tej kartki i tych ateciaków, no to do ATC baza moja chyba ulubiona z Creali z tymi kropeczkami. Napis tym razem wzięłam sobie z Lemon Craft, z tej takiej Mom's Love, bo tu były takie różowe też napisy i mi pasowały, wiecie, do kolorów arbuza. No i teraz tak, na kartce zrobiłam sobie, słuchajcie, tło z mandali. Stwierdziłam, że prócz papierów skrapowych chciałabym też coś innego i zrobiłam sobie po prostu wzór przez tą maskę. Ta jest akurat z Tediego. Przepięknie, myślę, to wyszło. <laughs> Bardzo fajny efekt, tak zamiast, wiecie, jakiejś tekturki czy serwetki z wykrojnika. Można też fajny efekt zyskać. No a na ateciakach korzystałam z tej maski ze Stamperii, bo to jest dużo takich mniejszych serwetek i każdą zrobiłam z inną. W jednej użyłam tego, w drugiej użyłam kawałka stąd, a trzecią zrobiłam sobie z tej. No, a papiery, to słuchajcie, no wybrałam sobie takie, które pasują do tej kolorystyki, szczególnie mówię o tych arbuzach tutaj. Więc no jak widzicie, tutaj jest taki sam odcień różu. I to jest, słuchajcie, z Laserowe Love jeszcze. To była kolekcja Vintage Tropical Island. Ja kiedyś kupiłam sobie takie pojedyncze arkusze, które były z różnych kolekcji, ale razem do siebie pasowały. I to była właśnie ta Vintage Tropical, była ta Watermelon i jeszcze tam jakaś tam inna jedna taka kolekcja. I właśnie drugie tło takie zielone, jak to z arbuza, skórka, to się nazywała Watermelon Summer. To jest akurat arkusz 02. Tu z tyłu też był taki fajny, ale tu już jest inny odcień różu, więc tutaj tylko z tego korzystałam. No i ten wzór przez maskę odbijałam sobie tym tuszem, to jest tusz z Action, akurat nazwa też Watermelon, więc tutaj długo nie musiałam szukać, idealnie się sprawdził pod tą kolorystykę. I też miałam takie nuwo podobne, Red Berry, bo ja lubię sobie te kropeczki moje dodawać, żeby coś się więcej na pracy działo. Więc to wszystko, co użyłam, sobie odłożę i już Wam pokazuję efekty. No takie proste bardzo, bo jest to taka karteczka. Myślę, że prosta, ale jakaś taka słodka przez ten tort po prostu z arbuza. No ta grafika jest genialna. No strasznie mają fajne, dlatego Wam stwierdziłam, że pokażę przy okazji tego filmiku. Może akurat ktoś nie zna i sobie wejdzie. Więc no zielony, później właśnie ten taki różowawy i na tym zrobiony ten wzór przez tą <laughs> maskę. Ładnie to wyszło. Napis też sobie podkleiłam na tym właśnie zielonym w paseczki. Najlepsze życzenia. No i tutaj dodałam te kropeczki, tylko kilka akurat na kartce i delikatnie na piance jest to podniesione i ta warstwa oczywiście na tekturze też jest troszeczkę wyżej. No i tył też okleiłam tym zielonym właśnie arbuzowym jakby, więc to wszystko fajnie razem wygląda. Taka clean and simple, ale myślę, że ciekawsza przez to, że to jest jakaś taka mandala, coś takiego troszeczkę innego. Zawsze chciałam taką kartkę właśnie zrobić z użyciem tej mandali, więc no. Jeszcze mam taki stempel też i również muszę coś takiego spróbować zrobić z użyciem stempla dla odmiany, może jakiś embossing, no zobaczymy. Więc to jest kartka i zaraz zobaczycie, że ateciaki są <laughs> bardzo podobne. Już Wam je pokazuję wszystkie. No zobaczcie.
Jest to samo, bo są takie same tła dobrane, później na to jest wzór jakiś przez maskę, też kropeczki, grafiki i w sumie to wszystko. Tu się śmieję, że w ogóle wyszła taka minka, jakby, wiecie, okulary i buzia <laughs> uśmiechnięta. Jakoś tak się odbiło fajnie, że to tak troszkę wygląda. No i mamy tutaj taką serię z lodami arbuzowymi. I są jedna karta, druga tutaj z dwoma i jakieś takie truskaweczki, żeby coś tam więcej się działo, a nie była tylko jedna grafika przyklejona. Też nie chciałam za dużo, żeby jednak było tą maskę widać, więc no nie paćkałam tutaj nie wiadomo jaką ilość elementów. I ostatnia, tym razem z takim lodem w wafelku, z arbuzikiem pod spodem. No więc myślę, że to tak dosyć ciekawie wyszło. No mnie się w sumie podoba. Takie proste, ale letnie jeszcze, takie zamykające troszeczkę wakacje, bo ja to robiłam dokładnie <laughs> ostatniego sierpnia, tak na ostatnią chwilę jeszcze chciałam zgłosić te karty, żeby właśnie tak no pokazać, że coś tam z nich zrobiłam. No tam były takie śliczne tyciaki, że no ja sama może bym zrobiła bardziej ambitne, gdybym miała więcej czasu, ale no tego samego dnia kończyłam jeszcze album. Tą kartkę też właśnie robiłam, bo na drugi dzień właśnie, no teraz jak to nagrywam, jutro jedziemy, no ale wy to zobaczycie dużo później, więc no jedziemy do moich rodziców, więc już potrzebowałam <laughs> zrobić szybko tą kartkę na urodziny, bo mieliśmy jechać później, ale troszeczkę się to tam poprzestawiało, <laughs> dlatego tak na ostatnią chwilę. No i to wszystko, słuchajcie, w tym filmiku. No, myślę, że tutaj nie będę Wam nic dogrywać, no chyba że zobaczymy, ale na ten moment to tyle, co Wam chciałam pokazać, no bo muszę to nagrać, bo wiadomo, jutro kartka wylatuje. Może akurat kogoś zainspiruję do wykorzystywania takich właśnie troszkę grafik, troszkę resztek, bo zawsze jak mamy jakieś resztki, nawet papieru, nawet też, wiecie, tła z Action można zrobić takie coś, bo tutaj ledwo co wystaje ten papier, tak naprawdę bierzemy białą kartkę, odbijamy jakąś maskę, to może być jakikolwiek inny wzór, troszkę możemy podtuszować, naklejamy jakąś grafikę, bo tego mamy teraz pełno, napis, kropeczki, już kartka gotowa, więc też taki pomysł na zużycie takich papierów, które może niekoniecznie nam się podobają, jeżeli chodzi o tła, bo to tylko lekko widać. Akurat te mi się podobają, ale wiecie, mamy też takich dużo z Action i myślę, że też wtedy można fajnie wykorzystać, bo sama grafika może nam zupełnie zmienić tą całą pracę, no nie? Albo można też takie proste kartki porobić z dziećmi na jakąś okazję, czy jakieś, wiecie, jak są Dzień Matki, Dzień Taty, Dzień, nie wiem, babci, <laughs> dziadka, to też w ten sposób można łatwo z dziećmi zrobić taką kartkę, no nie? No, więc to tyle. Dajcie znać, jak Wam się podoba.
No i zapraszam do kolejnych filmików. Pa, pa!